Kobieta od pieniędzy, tak bym mogła to nazwać, ekspertka edukacji finansowej, ale ja bym powiedziała, że dobrostanu finansowego. Poza tym, że trenerka, poza tym, że ekspertka od metody DISC, to właścicielka marki Better Skills. Ona szkoli, ona robi mentoring finansowy, ona zajmuje się wszystkim, co jest związane z naszą głową i z naszymi portfelami, ale portfelami nie w znaczeniu fizycznym, ale takim też szerszym. Uczy, jak zarządzać tym zasobem, jakim są pieniądze i uczy, co ten pieniądz jest w stanie zrobić w naszej rzeczywistości dzisiaj i dlaczego on jest taki ważny. I o tym zdrowiu finansowym śmiem twierdzić, że Agnieszka opowie nam za chwilę. Agnieszko, zapraszamy Cię do Twojego wykładu.
Dziękuję, Marzenko, pięknie za przedstawienie i witam Państwa.
Potrzebujesz włączyć mikrofon. Agnieszko, potrzebujesz włączyć mikrofon, będzie Cię lepiej słychać po prostu.
Oj, oj, oj.
Teraz.
Słychać mnie teraz? <laughs> Dobrze, tak, znaki. Dziękuję Ci, Marzenko, za piękne przedstawienie i witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak powiedziała Marzena, zajmuję się edukacją finansową, obszarem niezwykle zaniedbanym w naszym kraju, o czym też dzisiaj powiem. Będę swój wykład opierała na badaniach, ponieważ uważam, że one są niezwykle ważne i być może też zachęci to Państwa do tego, żeby weryfikować ten dobrostan finansowy i czy on jest w ogóle istotny dla pracowników właśnie poprzez robienie różnego rodzaju ankiet. Ja sobie już tutaj przerzucę. Drodzy, oj, coś mi nie działa, sekundeczkę. Tak, już jestem. Drodzy Państwo, badania Kondycja finansowa pracowników 2020 pokazuje, że ponad 58 pracowników mierzy się ze stresem finansowym. Wydawałoby się, że stres finansowy to jest coś bardzo głębokiego, że być może właśnie boimy się o swoją emeryturę. To też oczywiście poniekąd, ale sen jakby z naszych powiek jakby ściąga to, że my nie potrafimy zarządzać swoimi pieniędzmi tu i teraz, czyli swoim budżetem domowym. Nie potrafimy pokrywać, nie potrafimy planować swoich bieżących wydatków, nie posiadamy oszczędności i funduszu awaryjnego, który właśnie jest niezwykle istotny w sytuacjach, kiedy pojawi się jakaś trudność losowa w naszym życiu. Rok 2020 zdecydowanie zwiększył poziom tego stresu, ponieważ pracownicy w ogóle obawiają się utraty po pierwsze pracy, a po drugie zmniejszenia swoich przychodów. Dodatkowo ten stres finansowy jest potęgowany nieodpowiednią komunikacją w firmach, a wiem, o czym mówię, ponieważ też miałam przyjemność pracować w kilku korporacjach, ale też moi klienci przekazują mi taką informację. Na temat komunikacji powiem też w dalszej części wykładu. Ten początek, o którym wspomniałam, pokazuje też, jak ważne jest to bezpieczeństwo finansowe, na które składa się ta zdolność zarządzania swoimi finansami, oceniania tego ryzyka finansowego oszczędzania, a w skrócie mówiąc i ujmując, jak ważna jest stabilność i płynność finansowa. Już sobie tutaj przerzucę. Według badania Życie bez pensji 2020 wynika, że co czwarty Polak nie posiada żadnych oszczędności, 17% ankietowanych posiada te oszczędności poniżej 1000 zł, a tylko 35% badanych jakby potwierdza, że posiada oszczędności, które pozwolą im przetrwać od miesiąca do 6 miesięcy. Ja pod tymi badaniami podpisuję się, ponieważ dużo teraz się o tym mówi i dużo się pisze, że pandemia spowodowała, że Polacy posiadają oszczędności, te oszczędności się zwiększyły i potem za chwilę ruszymy wszyscy do tych pootwieranych galerii i te pieniądze będziemy wrzucać w obrót. Ja uważam, że tak nie jest i to tak jakby potwierdza też moja praca z moimi klientami. To, że wcześniej nie potrafiliśmy tymi pieniędzmi zarządzać, czyli żyliśmy ponad stan, spowodowało, że przed pandemią ciężko było nam te pieniądze i trudno było nam te pieniądze odłożyć, a wynikiem tego jest właśnie brak tej edukacji finansowej, bo jeżeli ja idę w świat jako dorosły człowiek z bagażem, z pustym plecakiem wiedzy na temat finansów, to mając swoje wynagrodzenie, niezależnie od wysokości, po prostu nie oszczędzam, ponieważ żyję z dnia na dzień, nikt o tym nie uczy, nikt nas nie edukuje, jak zadbać o swoje finanse. Mówimy właśnie, jak zadbać o swoje zdrowie, jak zadbać o swoją kondycję fizyczną, natomiast nie interesujemy się tak ważnym obszarem, jakim są finanse. Mało tego, wracając do tych badań, 48% ankietowanych obawia się utraty pracy, co znowu jest związane przecież z tą komunikacją. Skoro się obawia, to tak naprawdę nie wie, na czym stoi, co potęguje jeszcze stres finansowy. 58% ankietowanych twierdzi, że pandemia pogorszyła ich sytuację finansową. Na potwierdzenie tego, co mówię, jeszcze sprawdziłam kolejne dane, żeby mieć tutaj takie twarde dowody i argumenty. Między 8 a 14 marca 2020 roku w wyszukiwarce Google fraza pomoc finansowa, właśnie wyszukiwanie tej frazy pomoc finansowa zwiększyła się o 200%. Zobaczmy, to był początek dopiero pandemii, a ludzie już poszukiwali informacji, jak sobie w tym czasie poradzić. To też jest troszeczkę trochę niebezpieczne. Dlaczego? Ponieważ wpisując frazę pomoc finansowa, bardzo często wyskakują nam różnego rodzaju właśnie chwilówki, szybkie kredyty, a właśnie w tym stresie działamy w ten sposób, że aby w ogóle boimy się o przetrwanie, o swoją rodzinę, tak? Ta potrzeba bezpieczeństwa powoduje, że bez zastanowienia sięgamy po takiego typu rozwiązania, co finalnie wrzuca nas w jeszcze większe kłopoty finansowe. To jest niezmiernie ważne, żeby być właśnie na to przeczulonym i żeby w tę spiralę długów nie popaść, ponieważ to tylko ten kryzys finansowy w roku 2021 będzie jeszcze bardziej potęgowało i rozwijało w mniemaniu człowieka istoty indywidualne tak naprawdę, bo już nie mówię o przedsiębiorcach. To, co jest też ważne, według Światowego Forum Ekonomicznego Obok zdrowia fizycznego i zdrowia psychicznego, to właśnie zdrowie finansowe jest trzecim, najważniejszym elementem dobrostanu finansowego. Stąd też zastanawia mnie, jako właśnie eksperta edukacji finansowej, dlaczego jest to tak bardzo często omijane. Być może dlatego, że właśnie o tym się nie mówi i nikt jakby nie przykłada wady do tego, żeby taką edukację finansową wprowadzić w miejscu pracy. Przecież pracodawcy, dbając o ten dobrostan swojego pracownika, umożliwiają właśnie różnego rodzaju, wrzucają różnego rodzaju benefity. Dbamy o zdrowie, jest jakieś spotkania z dietetykami, natomiast ja nigdy nie spotkałam się w tych korporacjach, w których pracowałam albo w których miałam przyjemność być jako trener, z edukacją finansową, że jakby fokusujemy się na tym, żeby postawić naszych pracowników na nogi, bo to jest niezmiernie ważne. Wiemy, że bardzo często rozmawia się o tych wynagrodzeniach, pracownicy rozmawiają między sobą, natomiast ja zaznaczę jedną rzecz. Jeżeli my nie edukujemy pracowników, nie dbamy o dobrostan finansowy, o to, żeby potrafili tymi pieniędzmi zarządzać, to nawet jeżeli pracownik otrzyma podwyżkę, a nie posiada umiejętności zarządzania finansami, to zawsze będzie wracał do stanu finalnego, tego początkowego i zawsze będzie narzekał na to, że za mało zarabia, ponieważ wydatki będą rosły wprost proporcjonalnie do wynagrodzenia i w ogóle tego nie będzie odczuwał. Już przerzucę. Coś mi się dzieje. <laughs> Dziękuję, Marzenko. A więc czym jest w ogóle to zdrowie finansowe? Bo w ogóle, żeby o nie zadbać, musimy też wiedzieć, czym jest zdrowie finansowe. Poniekąd już też o tym powiedziałam. Jest to stan, w którym efektywnie zarządzamy swoimi przychodami i wydatkami. Jesteśmy przygotowani na różnego rodzaju zawirowania finansowe i mamy zabezpieczoną przyszłość finansową. Jeżeli chodzi o tą przyszłość finansową, my zawsze patrzymy, często patrzymy w firmie jako pracodawca, na przykład mówimy o emeryturze. Natomiast dla ludzi, którzy mają kłopoty finansowe, ta emerytura jest tak naprawdę abstrakcją i jakby potwierdzam to nawet rozmowami z moimi klientami. Oni wolą się skupić na tym, co jest tu i teraz i zadbać o tą swoją emeryturę, niż odkładać na emeryturę, będąc zapętlonym na przykład w kredytach. Zdrowie finansowe, czuję, że pędzę, boję się, że mi czasu braknie. Zdrowie finansowe składa się właśnie z dwóch elementów: edukacji finansowej i stresu finansowego, a właściwie jego poziomu. I teraz <laughs> zielona kartka. I to, co jest ważne, ja już wcześniej wspomniałam, że poziom tej edukacji finansowej jest bardzo niski w Polsce i jakby pokazują to badania. Według barometru dobrostanu finansowego 2020 na temat wiedzy, w obszarze wiedzy finansowej Polska zajęła przedostatnie miejsce, 23 w Europie. Zobaczmy, jaki tu jest ogromny obszar do pracy ze swoimi pracownikami, umożliwić im, bo oczywiście najpierw musimy zbadać ich oczekiwania, ale umożliwić im podniesienie tej wiedzy w zakresie finansów osobistych.
W jaki sposób też za chwilę powiem. I ten drugi element, czyli stres finansowy, są to uczucia, jakie nam towarzyszą w sytuacji, kiedy pojawiają się te trudności finansowe. I te dwa elementy mocno na siebie wpływają, bo jeżeli mój poziom wiedzy edukacji finansowej jest bardzo niski, to stresu finansowego poziom będzie bardzo wysoki. Natomiast jeżeli ja potrafię, ja wiem, jakie są rozwiązania na to, żeby te finanse swoje poukładać, ale te tu i teraz, tak, ze swoje wynagrodzenie i jakby mieć satysfakcję i czerpać satysfakcję z życia, to ja muszę zdobyć tą wiedzę i obniżyć ten swój stres finansowy. Już idę dalej. Dobrze. Kondycja finansowa, i to też jest bardzo ważne dla pracodawców, żeby właśnie o tym wiedzieli, że te słabe zdrowie finansowe jest źródłem stresu, a skutki tego stresu niejednokrotnie są odczuwalne właśnie przez pracodawcę. My bardzo często nie wchodzimy tak głęboko, natomiast ja, będąc ekspertem edukacji finansowej i pracując jednocześnie jeszcze w korporacji, bardzo często byłam proszona o jakieś rady, wskazówki przez menadżerów na przykład, co wydawałoby się, że menadżer jest przykładem dla swoich współpracowników i jakby powinien on dzielić się wiedzą, chociażby nawet na temat tych finansów, to bardzo często oni mieli problemy finansowe i źródłem tych, czy powodem tych problemów finansowych i tego stresu było to, że nie byli efektywni w pracy, ale bo nie mówię tylko o menadżerach, tylko też pozostałych pracownikach. Czyli ten stres finansowy powoduje, że pracownik traci swoją efektywność, że niechętnie wchodzi w jakiekolwiek nowe projekty, że wchodzi w konflikty ze swoimi współpracownikami, bądź się wycofuje i tak samo może wejść w konflikt ze swoim pracodawcą. Stres finansowy powoduje, że też sięgamy często po alkohol. I to też może spowodować, że nagle nasz pracownik, my nie wiemy, co się z nim dzieje, albo właśnie opuszcza pracę, czyli przedkłada L4, albo rzeczywiście już nie daje nam takich wyników i widzimy, że coś ewidentnie u niego się dzieje, natomiast nigdy nie wchodzimy w głąb. Warto umożliwić jakby pracownikom zadbania o ten obszar finansowy, po to, to edukowanie finansowe, po to, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Ja strasznie ubolewam, ponieważ pieniądze niestety są nadal tematem tabu, co potwierdziły te badania z tej wyszukiwarki, że o 200% wzrosło wyszukiwanie tej frazy pomoc finansowa. Jest tematem tabu, nie mamy z kim na ten temat o tym porozmawiać. Najprostszym, najszybszym rozwiązaniem po prostu chwilówka. Łatwiej nam jest sięgnąć po jakąś wiedzę właśnie od jakiegoś eksperta, gdyby była taka możliwość, niż czasami porozmawianie o tym w kręgu rodzinnym, ponieważ jest to dodatkowy stres. Jeżeli ja wcześniej jako pracownik miałam nałożoną tak zwaną maskę i byłam odbierana jako osoba stabilna finansowo, to w jaki sposób ja teraz mogę powiedzieć, że borykam się z takimi trudnościami? Od razu jest tutaj przypięta łatka i idzie to z nami w świat, co dodatkowo obniża właśnie naszą efektywność w pracy.
Już przerzucam. I teraz dla potwierdzenia jeszcze mam kolejne badania. Kondycja finansowa pracowników. Na pytanie, co powoduje u Ciebie najwięcej stresu, aż 59% ankietowanych odpowiedziało właśnie, że finanse osobiste. Dlatego warto rozłupać ten kawałek i dopytać się swoich pracowników, co tak naprawdę pod tym się kryje, bo oczywiście dla każdego z nich finanse osobiste będą oznaczały coś innego, ale jakby to badanie pokazuje, że być może warto zająć się w tym swojej firmie i umożliwić, jakby dać ten kawałek wiedzy po to, żeby ci pracownicy mogli skupić się też spokojnie na pracy, żeby nauczyli się zarządzać swoimi pieniędzmi i żeby to nie wpływało na ich zdrowie psychiczne, bo wiemy, że pieniądze powodują depresję i różnego rodzaju lęki i powodują też zamrożenie i z tym też się z Państwem podzielę. To jest niesamowite, co właśnie robią pieniądze z naszą głową. W sytuacji, kiedy jesteśmy w kłopotach finansowych, to bardzo często zamiast wyzwolić się w nas taki duch, że i szukania tych rozwiązań, ale takich dobrych rozwiązań, my po prostu się zamrażamy, co powoduje, że nawet nie jesteśmy w stanie przedzwonić do banku i poprosić o odroczenie rat. Jako ludzie, czy ludzie, z którymi ja pracuję, bardzo często nie potrafią napisać pisma, wystosować pisma do banku, nie wiedzą, gdzie mają kredyty, nie wiedzą, jak rozmawiać z wierzycielami i być może tu jest ten obszar do pracy, właśnie te finanse osobiste, żeby umożliwić to swoim pracownikom. Oj, tak, obydwie. Wracając do tej komunikacji, która jest niezwykle ważna, komunikacja, stres finansowy, dodatkowo ten stres finansowy jest potęgowany właśnie brakiem i przejrzystej i jasnej komunikacji, bo jeżeli ja jako pracownik borykam się z trudnościami finansowymi, nie wiem, jak sobie z nimi poradzić, a dodatkowo słyszę gdzieś na korytarzu, że firma ma niepewną sytuację finansową, albo że zbliżają się zwolnienia, albo że będą zmniejszone wynagrodzenia, to w mojej głowie pojawia się jedno. Ja nie mam oszczędności, jeżeli zostanę zwolniona z pracy, to ja nie będę miała za co żyć. Jeżeli pensja zostanie obniżona, to przez to, że nie mam tej umiejętności, po prostu finalnie będę na minusie, nie poradzę sobie z regulowaniem moich płatności. Bardzo ważne jest mówienie wprost do pracowników, ponieważ firmy, ja jakby znowu bazuję na swoim doświadczeniu, chcąc jakby uniknąć tego spadku motywacji, spadku zaangażowania, unikają tego tematu mówienia o wynikach finansowych, o tym, co się będzie działo. Finalnie i tak pracownicy o tym dyskutują, snują różnego rodzaju domysły, nadpisują różnego rodzaju scenariusze. Często takie osoby, którym firmom zależy na tym osobach, jakieś talenty, specjaliści poszukują już pracy, u konkurencji, ponieważ nie mówi się o tym wprost. Jest to zatajane, a finalnie i tak pracownicy się dowiadują, że dokonują się zmiany w firmie i że będzie jakakolwiek restrukturyzacja właśnie albo te zwolnienia z pracy. To bardzo źle oddziałowuje na pracowników, ponieważ tak jak powiedziałam, ten stres jeszcze jest potęgowany. Jeżeli ja nie byłam rok temu, przed pandemią przygotowana na to, na jakieś właśnie niespodziewane wydatki, to pandemia i ten stres o utrzymanie pracy i ta nieodpowiednia komunikacja powoduje, że ja jestem w miejscu, z którego w sytuacji, w której nie potrafię sobie poradzić i być może właśnie skończy się to tak, że zamiast być w pracy, będę korzystała ze zwolnienia lekarskiego. W jaki sposób firma może rozwijać ten dobrostan finansowy, bo jest on niezmiernie ważny, co potwierdziłam tym, co powiedziałam i jakby potwierdziłam tymi badaniami. Bardzo ważne jest rozwijanie tych umiejętności finansowych i zmiana i dobrych nawyków poprzez właśnie szkolenia, umożliwienie szkoleń, indywidualnych konsultacji, bo skoro czasami mamy takie 15-minutowe masaże w pracy, ja sobie tak dzisiaj o tym myślałam, że dbam o pracowników, o ich kondycję fizyczną, psychiczną, tak żeby się odprężyli, dlaczego nie zadbać o takie konsultacje, na które pracownicy mogliby się zapisywać, 15-minutowe, gdzie rzeczywiście z obcą dla nich osobą mogliby na ten temat porozmawiać. Różnego rodzaju raporty, materiały edukacyjne, różnego rodzaju akcje edukacyjne, przecież to też można wdrożyć. To jest niezwykle ważne, ponieważ ten rok 2021 pokaże konsekwencje poprzedniego roku i jak to wpłynęło na pracowników, na firmę, na ich efektywność. Także istotne jest, żeby po pierwsze zbadać, czego oczekują pracownicy w tym obszarze, a po drugie zacząć to wdrażać, tak, żeby nabyli umiejętność kontrolowania tych wydatków pracownicy, aby potrafili sobie poradzić w trudnych dla nich sytuacjach, aby potrafili sobie stawiać i realizować cele finansowe. Tak, czerwona kartka, już się mocno sprężam. Zmniejszenie nie jest tajemnicą, po tym, co zwłaszcza powiedziałam, że zmniejszenie stresu finansowego, zwiększenie tej świadomości finansowej, właściwe decyzje podejmowane przez pracowników finansowe wpływają na wzrost efektywności pracowników, zwiększają ich satysfakcję z pracy, czy obniżają poziom tej rotacji. Co zadziwiające dla mnie, w ogóle w Ameryce, tak, jest ten dobrostan finansowy bardzo mocno zadbany w organizacjach i ponad 60% amerykańskich firm odczuwa potrzebę dbania o dobrostan finansowy swoich pracowników, gdzie w Polsce na ten krok zdecydowało się naprawdę niewielu z nas, niewiele firm, a tak naprawdę pracownicy oczekują tego, że właśnie pracodawcy będą ich wspierać w tym obszarze.
czego dowodem są badania, ponieważ według raportu Finanse polskiego pracownika, oczekiwania i bolączki 24% chciałoby wiedzieć, otrzymać informacje na temat emerytury, no to już się dzieje w firmach, 21% jak oszczędzać na wybrane cele i 21% jak zarządzać budżetem domowym. Czyli tutaj nie ma czegoś odkrywczego, to są podstawy podstaw. Ja proponuję i zachęcam, żeby pochylić się nad tym tematem, ponieważ już teraz powiem, pracując indywidualnie, prowadząc szkolenia w tym zakresie, wiem, jak to jest ważne, ponieważ na moich szkoleniach również uczestnikami są pracownicy korporacji i często się dzielą z tym, jak ta wiedza jest im potrzebna. I teraz pytanie do Państwa, czy warto się skupić na zadbaniu o tą kondycję finansową pracowników, to z tym pytaniem Państwa po prostu dzisiaj zostawię. Czuję, że mam słowotok niedosyt, <laughs> ale tak to jest, jak się ma 20 minut. Dziękuję bardzo.